Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące czternasty rok. Uchwała numer osiem dwa tysiące piętnaście <clears throat> Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim z dnia dwudziestego siódmego maja dwa tysiące piętnastego rok zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej... No, no tak jest. Uchwała numer osiem przez dwa tysiące piętnasty rok Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim z dnia dwudziestego siódmego maja w sprawie udzielenia burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące czternasty rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty, artykułu dwadzieścia osiem a ustęp pierwszy i drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery ze zmianami oraz artykuł dwieście siedem ustawy pierwszej ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące o finansach publicznych, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja osiemset osiemdziesiąt pięć ze zmianami. Po zapoznaniu się pierwsze ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Sępólno Krajeńskie za dwa tysiące czternasty rok, <clears throat> drugie sprawozdaniem finansowym, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Bydgoszczy, informacją o stanie mienia gminy Sępólno Krajeńskie, stanowiskiem, stanowiskiem Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim, uchwala co następuje. Udziela się burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego absolutorium z tytułu wykonania budżetu za dwa tysiące czternasty rok. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały <clears throat> numer osiem dwa tysiące piętnaście Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim z dnia dwudziestego siódmego maja dwa tysiące piętnastego. Wypełniając zapisy artykułu dwieście siedemdziesiąt ustawy o finansach publicznych, Rada Miejska po zapoznaniu się z sprawozdaniem z wykonania budżetu za dwa tysiące czternasty rok, sprawozdaniem finansowym, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Bydgoszczy, informacją o stanie gminy Sępólno, Pozytywnym stanowiskiem Komisji Rewizyjnej udziela burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego absolutorium z tytułu wykonania budżetu na dwa tysiące czternasty rok. Otwieram dyskusję. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za udzieleniem absolutorium? Podjęcie uchwały za absolutorium. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o tabelę wyników. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego absolutorium z, z tytułu wykonania budżetu. piętnastu radnych opowiedziało się za, przy obecnych piętnastu radnych, czyli uchwała uzyskała jednogłośnie pozytywną opinię. Zaraz, zaraz. Proszę Państwa, chciałbym podziękować panu burmistrzowi. Prawdopodobnie każdy kandydat na prezydenta życzyłby sobie takiego wyniku stuprocentowego. A tak już poważniej, to zapracowała na ten sukces cała drużyna, bo jest lider i drużyna. Jak świętej pamięci pan Kazimierz Górski mówił, drużyna musi mieć lidera, lider musi mieć drużynę. W Sępólnie jest i lider, i drużyna. I gratuluję, tak dalej. Pozwólcie, że w imieniu Rady <clears throat> całej wręczymy ten symboliczny kwiatek panu burmistrzowi, a przewodniczący Komisji Budżetowej wręczy kwiatki pani skarbnik, bo jej też to jest zasługa.
Gratuluję i
Ja powiem.
Gratulujemy w imieniu sołtysów, ale my mamy takie życzenie, żeby ten kęsik, ten kęsik tego tortu, żeby się zwiększył dla nas, dla wsi, żeby był ciut większy kęsik. Również.
Proszę Państwa, chciałbym poinformować, że te symboliczne kwiatki, to niezręcznie mi mówić, ale żeby nie było jakichś nieposądzeń, że za, kupione za środki publiczne, to są symboliczne kwiatki od koleżanek i kolegów radnych. Zanim ogłoszę przerwę, poproszę pana burmistrza o zajęcie, o parę słów, powiedzmy, do, do nas. Proszę bardzo, udzielam głosu panu burmistrzowi.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie przewodniczący, za udzielenie głosu. Pozwólcie państwo, że z tego miejsca w imieniu własnym i wszystkich pracowników samorządowych podziękujemy wam za udzielone to absolutorium. Jest to zawsze bardzo ważne wydarzenie w życiu każdego samorządowca. Rozliczenie z tego, co zostało dokonane. Chciałbym bardzo gorąco całej Radzie podziękować oczywiście, szczególnie przewodniczącym poszczególnych komisji, którzy wnieśli wkład w realizację tego budżetu. Ja mam świadomość, jak wiele pracy, czasu wymaga zaangażowanie w samorządzie i jak wiele trzeba, żeby dobrze radzić burmistrzowi, żeby dobrze prowadził gminę. Bardzo serdecznie Wam za ten kolejny rok współpracy dziękuję. Szczególnie gorąco chciałem podziękować tym radnym, którzy weszli do Rady Miejskiej w kadencji, bo nie mieliście Państwo okazji być autorami tego budżetu, który dzisiaj został rozliczony. Niemniej jednak zapoznaliście się z nimi w końcówce roku, przyjęliście go jako swój, a dzisiaj go rozli- rozliczyliście. To jest dla mnie ważna i cenna rzecz, ponieważ no, nie każdy od początku uczestniczył w pracach nad tym budżecie i w jego realizacji. Oczywiście radnym, którzy już po raz kolejny pełnią swoje, swoje funkcje, bardzo gorąco dziękuję za to, bo oni pracowali faktycznie już jak gdyby z marszu. Wiele tych budżetów było zrealizowanych z powodzeniem. Natomiast pozwólcie Państwo też, że podziękuję tym wszystkim, którzy składają się na realizację tego, tego budżetu. Tak? To są nasze jednostki pomocnicze, bez nich tutaj pewnie wykonanie tego budżetu nie byłoby możliwe. Przewodniczącym zarządów, sołtyskom, pań, paniom sołtyskom, sołtysom bardzo wielkie podziękowania za to, co robicie na rzecz waszych sołectw i za to, że realizujecie część tego naszego budżetu zgodnie z przyjętą przez Radę uchwałą budżetową. Ogromne podziękowania dla moich współpracowników, począwszy od zastępcy, poprzez panią skarbnik, sekretarza, kierowników poszczególnych referatów, dyrektorów naszych jednostek pomocniczych, bo to wszystko, jak Państwo widzieliście, dzisiaj składało się na wykonanie budżetu, budżetu gminy. Gdyby jeden, dwa, trzy trybiki tej maszyny nie zafunkcjonowały, to pewnie dzisiaj mogłoby być burzliwie, mogłaby być dyskusja, mogłyby być jakieś wątpliwości. Ja cieszę się, że, że Rada tak jednoznacznie wykonanie tego budżetu dokonała. Bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję i cóż, powiem tak, że dzisiaj jest święto samorządu. dwudziestego siódmego maja to jest święto samorządu i bardzo się cieszymy, że Wysoka Rada takim prezentem obdarzyła naszych samorządowców. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim.
Ogłaszam dziesięć minut przerwy.